Wiesz, w przeszłości grywałem w golfa. Taka gra dla dzieci. Mój kochany Rich. Dlaczego on tego nie zdzi? Ona ukradła mi syna. Pewnie już pojechali gdzieś razem. Czy mogła skorzystać z okazji? Aby wygrać, wygrała? Wygrała. Nie będzie. Teraz ona jest problemem. Pewnie bruk teraz szuka Lidzia. Na moje oko. Mogłaby być ja, dziś tylko jest. w jednym miejscu. To dzisiaj To trzy. Teraz ty musisz wypić. Ładnie dajesz mi <śm> <śm> Musisz wypić. Taka jest Twoja rola. Co za punkt? taka pijacka gra. pijane punkty. Ja jestem pijana. Wierz mi, że wiem, co to daje. No dalej. Wszystko w porządku, stary? Wszystko w najlepszym porządku. Niezła sztuczka. Okej, okay, teraz mój. Wiesz co, na starość masz kompletną obsesję. Ona ma obsesję. W tej chwili biorą ślub. Sądzę, że masz rację, zamówię kolejną butelkę. W żadnym wypadku. To masz jakiś pomysł. Nie mamy. We missed it. To koniec. W tym przypadku szyjka jest kompletna. Wracaj mi tutaj. Okej, okay, jak mus stephanie